Cześć! Witam z powrotem na moim kanale. Mam nadzieję, że jestem dość niedługo po moim ostatnim filmie, więc tak jak obiecałam, w miarę regularnie wracam na kanał. Bardzo się cieszę, że mój ostatni film odebraliście bardzo pozytywnie. Taki mój mały sukces, no ciekawe, kanał jest mały, więc po prostu nie ma co na razie jeszcze mieć nadzieję na jakąś maksymalną ilość wyświetleń, ale widzę, że oglądacie go z przyjemnością i że naprawdę jesteście zainteresowani takimi rzeczami, więc wiem przynajmniej, że mm, to, co mi się podoba, w jakimś tam stopniu podoba Wam się również i będę Wam na pewno o tym pokazywać. Dzisiaj jednak nie mam rzeczy szydełkowych dla Was. Ym, przychodzę do Was z haulem z lumpa w Holandii. Yy, jak to wygląda? Otóż jeżeli chodzi o Holandię, ja może gdzieś tam mówiłam już w poprzednim filmie lub nie, powtórzę, w Holandii lumpeksy to tak zwane kringloopy. I w nich oprócz ciuchów możecie kupić wszystko, tak naprawdę. Od zabawek po jakieś meble, po jakieś małe A G D, po większe też, pralkę sobie, lodówkę też na spokojnie możecie tam kupić, może nie we wszystkim. Jakieś rzeczy do kuchni, po prostu wszystko. Ludzie to oddają i tam sobie za jakąś tam niewielką kwotę można to kupić. Jeżeli chodzi o ubrania, wybór jest ogromny. Ja jestem wielką fanką lumpeksów w Holandii, nie powiem. E, tak naprawdę postanowiłam sobie w tamtym roku, że e, kończę z kupowaniem nowych rzeczy i na ten moment e, ubieram się i kupuję tylko rzeczy z drugiej ręki, czy jest to vinted, bo też je bardzo, bardzo, bardzo lubię, czy po prostu, przepraszam, tak zerkam tu za telefon, um, czy, czy po prostu stacjonarne lumpeksy. Um, więc dzisiaj pokażę Wam moje zdobycze. Oczywiście pokażę te najfajniejsze, bo pomijam jakieś zwykłe t-shirty czy jednokolorowe koszulki, bo to nic fajnego. E, jakieś takie perełki, które ostatnio um, udało mi się gdzieś znaleźć, albo online, albo stacjonarnie. Także zaczynamy. A zanim zaczniemy, e, to parę ogłoszeń. Pierwsze, chciałabym Was zapytać, czy ewentualnie bylibyście zainteresowani, gdybym w temacie szydełka może jakieś takie podstawowe tutoriale Wam pokazała. Ja nie uważam siebie za jakiegoś super nauczyciela. Wydaje mi się, że też to, co robię, nie robię książkowo, więc nie, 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 nie uważam się, że, żebym mogła jakąś super wiedzę taką e, e, profesjonalną Wam przekazać, ale może jeżeli ktoś na przykład chciałby zacząć swoją przygodę z szydełkiem, albo po prostu jest zainteresowany tym procesem, e, chciałby zobaczyć, e, jak to ugryźć, jak zacząć, od czego zacząć, co w ogóle trzeba mieć, może jakieś protipy ode mnie. Ja również jestem samoukiem, także jako samouk mogę Wam pokazać, e, co u mnie się sprawdziło, co nie. Dajcie mi znać, e, bo myślę nad takim filmem, tylko nie wiem, czy byście chcieli go oglądać.
A teraz e, zapraszam Was oczywiście do subskrypcji mojego kanału, do obejrzenia mojego mm, Instagrama bądź mojego firmowego. Macie tutaj e, podlinkowane to wszystko i zaczynamy.
Słuchajcie, e, niestety padł mi aparat i spróbujemy nagrać iPhone'em. Co Wy na to? Te iPhone'y ponoć są takie super do nagrywania, więc e, spróbujmy. Widzicie, obraz się trochę zmienił, więc robimy próbę. Próba będzie, dobra? Bateria się ładuje, ale szkoda mi czasu, więc em, jedziemy. Pierwszą rzeczą, jaką mam Wam do pokazania, jest to taka koszula. Koszula e, zielona pistacjowa w groszki brązowe. Em, kupiona na Vinted. Ogólnie y, zasada jest taka. Ja mam bardzo dużą cierpliwość co do Vinted, więc ja, ja wyszukuję. Ja jestem taką osobą, że jak mam czas, to sobie siedzę, scrolluję, scrolluję i po prostu nawet jakaś rzecz, która mi się podoba i ją zobaczę, potrafię szukać, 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 żeby znaleźć ewentualnie najlepszą ofertę i tak dalej. Więc te rzeczy często są kupione naprawdę w fajnej, okazjonalnej cenie. I, yy, i ja też nie za bardzo patrzę na marki. Uważam, że jeżeli to jest rzecz z drugiej ręki, czy to jest Shein, czy coś, może być. Nie, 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 nie powiem, że jestem jakoś super fanką Sheina, ale nie jakoś specjalnie mi przeszkadza. Więc jeżeli coś ma markę, to jakąś ma, to akurat w ogóle... A, to jest Shein. Myślałam, że nie ma. Myślałam, że jest wycięte, bo czasami dziewczyny wycinają. To jest akurat Shein, ale powiem Wam, że jak na Shein to jest nawet niezła, bo ona w dotyku jest jak taka jakaś wiskoza, coś takiego. Oczywiście składu pewnie... Nie, moment, jest. Skład jest i skład to, proszę Państwa, poliester. <laughs> No i w każdym razie um, kupiłam sobie taką koszulę. Jeszcze jej nie nosiłam, bo jeszcze mi jest po prostu zimno w pracy, yy, więc teraz jest szansa, że przy tych cieplejszych temperaturach może wreszcie ją założę. Yy, pomyślałam, że jest bardzo fajna, kolorowa, ja lubię kolory, więc bardzo chętnie będę ją nosić. Dobra, kolejna rzecz to też jest Shein i wydaje mi się, że to będzie już chyba ostatni Shein, przepraszam Was bardzo. I tako, um, sukienka. Dlaczego ją kupiłam? Bo, bo widzicie, że tutaj wchodzi słońce i z tym nie, nic nie zrobimy. Bo e, po prostu moim zdaniem ma boskie kolory. Po prostu zieleń, żółty, fiolet. Uwielbiam. E, kwiatki również. Fajne takie marszczenie tutaj przy nóżce. E, powiem Wam, że sukienka jest na tyle fajna, że na pewno nada się na przykład na jakąś okazję, czyli powiedzmy, nie wiem, wesele, jakaś impreza urodzinowa i tak dalej, ale również super sprawdzi się po prostu na co dzień, nawet do tego założyć adidasy białe, yy, czy jakieś klapki. Yy, tak samo myślę, że spokojnie to mogła być sukienka całoroczna, bo ja po prostu pod spodem zakładam golf, na to sweter, grube rajstopy i ona i tak wygląda bardzo fajnie. Rozmiar to, uwaga, uwaga, L, ale powiem Wam, że tak naprawdę ja muszę delikatnie ją może gdzieś tutaj ściągnąć, żeby tak ładniej tutaj gdzieś przy talii się układała, ale ona wcale Jest nieduża. Ja nie wiem, jaka to jest L-ka w takim razie. Albo musiałaby być bardzo, bardzo obcisła na jakąś L-kę, albo to jest bardzo mała L-ka. Więc ym, jak widzicie, ja się rozmiarów też nie boję, kupuję po prostu to, co dobrze leży. Następnie mamy coś, ym, w czym już chodzę. To był nowy, nowa kurteczka kupiona na, ym, na Vinted. Taki płaszczyk po prostu, ym, cienki, pikowany, taki przejściowy, y, długi, zapinany z kapturem w kolorze khaki. No po prostu teraz na taką pogodę, jak skończyła się zima, w tych zimowych moich kurtkach było mi już za ciepło, więc coś takiego, żeby szybko na siebie zarzucić um, i wyjść na przykład z psem na spacer. No ja chodzę w tym na co dzień, po prostu to jest taka moja kurtka na co dzień. Ok, następna rzecz, to w ogóle było bardzo fajne, to było nowe, kupione w Kringloopie. Bardzo mi się to podoba. W ogóle to było na dziale męskim, może to tu będę pokazywać bez tego światła. To było na dziale męskim, ale to jest damska bluza. To jest bluza firmy Joyd, Void, Void chyba, Void, albo to jest, nie, to jest V, Void. I ona jest takiego baranka, co teraz wszystko jest takie barankowe, jest trendy. E, właśnie coś takiego chciałam. E, ja, no jeszcze nie zaczął się sezon, ale już mi się zdarzyło parę razy do pracy jechać rowerem. E, lubię jeździć rowerem, lubię jeździć skuterem, więc e, na skuter, na rower, czy nawet żeby wyjść na spacer do lasu z pieskiem, na pewno mi się przyda. Jak widzicie, widzicie, była nowa. Jeszcze tu była papierowa metka do prania, ją po prostu zdjęłam, ale nie wyrwałam tego, brawo ja. E, więc bluza jest bardzo, bardzo fajna, fajnej szwedzkiej chyba jakiejś firmy i to jest firma, jak czytałam, że to jest firma rowerowa właśnie, także super, e, bo taka dłuższa jest e, z tyłu na pupę, więc e, to się świetnie mi sprawdzi. Następne, to jest w ogóle bajer. To kupiłam w Kringloopie, jest to sukienka z lat sześćdziesiątych i to jest autentyk. E, Wygląda ona tak. No jest piękna po prostu, z tym kołnierzem. Została już przede mnie ręcznie wyprana. Jest oczywiście rozmiaru czterdzieści cztery, ale vintage'owy czterdzieści cztery jest dużo mniejszy, więc powiedziałabym, że to jest powiedzmy taka L-ka. Ciut może dla mnie za duży, ale jak coś ma pasek, to zawsze jest dobre, <laughs> pamiętajcie o tym. Cokolwiek, co ma pasek, będzie pasować. Więc ja sobie po prostu się ściskam tym paskiem i wygląda to świetnie. No bardzo mi się podoba, nie dość, że to są moje kolory, ja bardzo lubię właśnie y, taki z lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, y, więc jestem zachwycona. No i też taki, taka perełka po prostu vintage'owa, uwielbiam. Następnie y, to kupiłam na Kringloopie i to jest jakiejś firmy Stargirl. Nie wiem, nie wiem co to za firma. Y, ja nie jestem jakąś fanką koszul, nie, nie, nie powiem, y, ale ona mnie urzekła tym, że ma jakby tu doszytą taką y, apaszkę z taką piękną dziewczynką i tutaj są cytrynki. Jane Eyre, czy to jest um, ten, ta co Dumę i Uprzedzenie napisała. <laughs> To jest ta sama jakby bohaterka tej samej autorki, więc No nie wiem, no urzekła mnie po prostu ta koszula i w ogóle wygląda superancko, że już tu zakładasz zwykłe jakieś spodnie, wkładasz to do koszuli do środka, to zostawia wypuszczone i wygląda naprawdę bardzo fajnie. Mm, skład. Nie ma chyba składu. Jeszcze nie powiedziałam o tym. On chyba nie ma składu. I co do składu to się tylko trochę obawiam, bo prawdopodobnie to jest jakiś poliester. No ale cóż, no to ładnie wygląda, nie? <laughs> Następnie mam, e, nie wiem co tak, co to nazwać, coś pomiędzy kurtką a koszulą, kupioną na vinted, za naprawdę jakiś grosz, na pewno jakiejś chińskiej firmy, bo nie ma żadnej metki, jest tylko rozmiar S napisane. I to jest koszula jakby z takiego, trochę tak jak to powiedzieć, um, filcu, coś takiego, więc może być w miarę ciepła. E, jako, ja myślałam, żeby nosić jako kurtkę w lato i ona, patrzcie, ma plecy w oczy, no kurde, sorry, no ale jak ja ją zobaczyłam i ona tu z przodu jest tak pół na pół. Ja mam nadzieję, że zrobię przebitki z tego. No po prostu mówię, kurde, no taka koszula. Bierę. <laughs> Następnie, dobra, zostały mi już ostatnie rzeczy, bo też nie chcę, żeby ten film był jakiś długi. E, mogłabym pokazywać Wam e, więcej, ale wybrałam sobie jakby na takie najfajniejsze smaczki. E, następnie mam e, trzy ostatnie rzeczy. Pierwsza to jest e, spódnica, jak dziewczyna opisała, w kolorze truskawkowym. To jest taka e, truskawka ze śmietanką, trochę pognieciona. E, spódnica z H M u po prostu, e, w takim fajnej e, kroju literki A, trochę taka właśnie w takim klimacie vintage'owym, takim klimacie retro. Ja, ja wiecie, ja, ja noszę takie kolory, więc jak najbardziej jak zobaczyłam różową spódniczkę wełnianą, bo ona ma wełnę chyba w sobie, to po prostu mnie urzekła i tak, wełna tu jest, tak jest, dwadzieścia pięć procent wełny. I powiem Wam, że ja ją kupiłam dosłownie za euro pięćdziesiąt, to typiara ją sprzedawała, więc no deal. Ja też y, mam w planie poszyć y, sobie własne spódniczki i chciałam po prostu mieć krój i tutaj ona mi posłuży jako krój, ale oczywiście nie, nie to, że ją potnę, po prostu sobie od niej zrobię szablon, um, a ją będę nosić, bo mi się bardzo podoba i nawet patrzę, że zajebiście wygląda do tej kamizeleczki. Dobrze, teraz dwie ostatnie rzeczy, które też są z H M u, jak się okazuje, ale są oczywiście kupione um, na lumpie tutaj w Holandii, stacjonarnie. Pierwsza to jest taka sukienka, um, taka fioletowo-beżowa, no, no bardzo, bardzo ładna. Nie wiem, czy to coś widać, tu pyk, jakaś ostrość od iPhone'a, nie? Um, I ona jest w takim specyficznym kroju, na przebitkach będzie to bardziej widać, że ona wygląda, jakby miała trochę bolerko, trochę taka lata osiemdziesiąte. Bardzo fajnie jest tutaj zapinana. No coś się dzieje, naprawdę jeszcze tutaj ona jest taka asymetryczna trochę, więc jak ją zobaczyłam za cztery euro, to mówię, kurczę, no coś fajnego, z wiskozy, faj-, fajna w dotyku, więc e, mówię, wezmę, ja, ja ogólnie lubię takie dziwne rzeczy, więc zwyklaków raczej nie kupuję.
I ostatnia rzecz, która już może nie jest jakaś zwykła, ale mam sentyment co do, do tej tkaniny, w sensie co do tego wzoru, bo kupiłam kiedyś koszulę z tej samej kolekcji z H M u, też kupiłam ją używaną. I y, to była jakaś duży rozmiar. Oddam ją mamie, jest ona u mojej mamy, ale bardzo mi się podoba to połączenie kolorystyczne, też mi się wydaje, że ja w nim dobrze wyglądam, więc y, jak zobaczyłam sukienkę z tej kolekcji, to mówię biorę. I ona jest oczywiście z takiej fajnej, lejącej się e, tkaniny, ona jest bez żadnego wcięcia, nic, więc można ją sobie związać paskiem, można tak zostawić. No to jest taka kiecka, nazwijmy ją całoroczna, bo można pod nią i nałożyć rajstopy, grubsze, cieńsze, albo nic i sobie tak zasuwać, e, więc bardzo, bardzo, bardzo mi się podoba. To jest chyba akurat tył, więc no to jest przód, sorki, przepraszam, to jest przód, chociaż co za problem, żeby to nosić z przodu, też bardzo fajnie to wygląda, nawet taka rozpięta, pod spodem coś założyć, wiadomo. Więc ym, tak, no i to jest mój, że tak powiem, ostatni ym, perełkowy zakup, który chcę Wam dzisiaj pokazać. Okej, i tak naprawdę to jest wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Dzisiaj niedługi film, nie chcę Was zanudzać, e, więc e, tylko tyle. Dajcie znać, e, jak tam Wasze e, łowy lumpeksowe, czy Wy również e, jesteście takimi sportowcami lumpowymi jak ja, czy raczej nie potraficie się tam odnaleźć, czy w ogóle nie kupujecie, dajcie mi znać. Ja bardzo lubię też oglądać takie filmy na YouTubie, bo zawsze można się czymś zainspirować i widzimy się w kolejnym filmie. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze i na razie.